osiemdziesiąt dziewięć F M. Akademickie Radio Centrum.
Powiedzcie coś o nazwie na początek.
No to nazwa Eter bardziej jako eter kosmiczny, piąty żywioł, piąty żywioł, czyli wszechogarniający i w zasadzie też czuwający nad tym wszystkim, który może być po prostu z, nawet mieszaniną różnych klimatów, różnych stylów muzycznych i różnych emocji, no po prostu.
Jako przestrzeń. Nic nas nie trzyma w jakichś ramach, po prostu jesteśmy wolni, jak eter, jak możemy interpre-, jako przestrzeń interpretować.
Tak, w ramach. Jako ten cały piąty mówię.
Dokładnie i nic nas nie trzyma w jakimś jednym stricte określonym gatunku, tylko możemy sobie podróżować, że tak powiem, po tym eterze.
Powiedzcie coś o samej historii e, budowy waszego zespołu, jak poznaliście się, skąd jesteście i jakie macie plany rozwoju.
Ogólnie złapaliśmy się e, po kolei. Najpierw ja grałem z Mikołajem, z basistą w szkole muzycznej u nas w Krośnie, byliśmy razem w klasie, potem Tobiasz, później dołączył Szymek, no i na końcu Michał, gitarzysta. Yy, no zespół powstał w dwudziestym pierwszym roku w lipcu w zasadzie, graliśmy mniejsze koncerty, teraz gramy coraz większe, no powoli to nam jakoś się napędza, więc cieszymy się jak każdy artysta, po prostu chcemy, żeby to wszystko szło. No jakie są plany? No koncertowe, koncertowe. Płyta, chcemy wydać teraz płytę taką w zasadzie debiutancką, nie? Bo single gdzieś tam krążą. Jesteśmy jakby tej myśli takiej, żeby ten, ten cel sobie obrać, który zrealizować, przepraszam. Bo zespół to jest tak naprawdę jak takie małżeństwo, tylko piątki osób, nie? Trzeba dużo wyrzeczeń, żeby cokolwiek osiągnąć, dużo ciężkiej pracy i, i takiego, myślę, zrozumienia jeden dla drugiego, bo bez tego nie ma, nie, nie ma żadnej opcji, żeby cokolwiek zrobić.
Dokładnie. Budowanie relacji tutaj jest podstawą, no, nie ma o czym mówić. Tutaj bez, bez przyjaźni, bez emocji, bez wrażliwości e, wzajemnej tutaj nie mamy o czym mówić.
Jako monolit przede wszystkim, nie jako jednostki, tylko monolit.
Tutaj to jest fundamentem wszystkiego.
Dokładnie, Eter jako monolit, nie jako żadnej jednostki, także to w tą stronę idziemy.
E, A informacje o konkursie, gdzie znaleźliście te informacje? E, Jak w ogóle wpadliście na pomysł, żeby wystąpić w tym konkursie? Czy to był, to była jakaś nowość dla was, czy już śledzicie przebieg juwenaliów od kilku lat i po prostu wpadliście na ten pomysł, żeby w nich zaistnieć?
Ta historia jest taka dosyć e, zabawna, bo mieliśmy już wysyłać zgłoszenie w tamtym roku, ale to coś nie wyszło.
No. Tak.
Jakimś cudem źle wysłaliśmy zgłoszenie, coś takiego i po prostu nie, nie udało się załapać.
No, to było po prostu też takie...
E, ale myśleliśmy o tym już cały rok praktycznie, żeby, że jest taki konkurs i z mediów społecznościowych jak najbardziej.
No w zasadzie... W zasadzie to jest ósma edycja, więc też tak jak nie było zespołu, nie myśleliśmy o tym, nawet tak człowiek szczerze nie wiedział. Ale, ale teraz jak już zespół trwa i coś idzie, no to czemu nie spróbować i czemu po prostu nie zagrać, nie?
No i proszę, udało się, tak więc jeszcze raz y, serdeczne gratulacje. E, no to co, moi drodzy, przed wami pewnie przygotowania, e, jakie plany na ten czas y, i jaką macie wizję swojego występu, czy macie coś przygotowane już na, na ten konkretny moment?
Myślę, że musimy się przygotować najbardziej pod względem takim mentalnym, że musimy pokazać siebie. Na tej scenie musimy pokazać siebie, być sobą przede wszystkim.
No pewnie. No to tak, jak zawsze. Zresztą to jest tajemnica cały występ. Zapraszamy, będzie rockowo, będzie ogniście. No i przede wszystkim melodycznie i fajnie. Niech wpadają ludzie po prostu. A przed nami dużo prób, różnych fajnych ciekawostek i fajnych za- zagrań, zagrań, żeby ludziom po prostu przedstawić fajne gitarowe granie, jakiego brakuje teraz.
Tak. Przeżyć w sumie.
No to właśnie, możemy skorzystać z okazji, odesłać słuchaczy, widzów też, bo będziemy też na naszym Facebooku, e, gdzie można was znaleźć i zobaczyć waszą twórczość, czy gdzieś w internecie możecie odesłać tutaj naszych słuchaczy.
Zapraszamy na Instagrama, na YouTube'a, przede wszystkim i na Facebooka, na fanpage'a. Na, na Instagramie naj, najszybciej jakieś relacje, jakieś
No więcej tam jak, jakieś rzeczy, ale, ale do odsłuchu stricte, no to YouTube, tele, teledyski, no i Spotify.
Spotify.
Są jeszcze tam różne inne platformy, ale, ale dwie te takie chyba topowe teraz, no to YouTube, yy, no i Spotify. Także zapraszamy do odsłuchu.
To jeszcze raz serdecznie gratulujemy, no i co, owocnych przygotowań, widzimy się na Juwenaliach.
Świętujemy wspólnie i dziękujemy pięknie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
osiemdziesiąt dziewięć F M. Akademickie Radio Centrum.